Zostawiam troski swe, oddaję Mu. On chętnie ciężar mój chce nieść. Składam go u Jego stóp i ulgę czuję znów. Moje zwątpienia strachu Pana składam dziś. U Pana dziś zostawiam troski swe, oddaję Mu, oddaję Mu. On chętnie ciężar mój chce nieść. Składam go u Jego stóp i ulgę czuję znów. Moje zwątpienia strachu Pana składam dziś.
Szanowni Państwo, nowa ulica w Strzegomiu, ulica księdza kanonika Marka Żmudy, która będzie pamięcią człowieka, którego bardzo ceniliśmy i szanowaliśmy. Dziś nie ma go już z nami, zmarł przedwcześnie, odszedł od nas, ale pamięć pozostała. Modliliśmy się dzisiaj na mszy, którą prowadził ksiądz biskup Ignacy Dec, który jeszcze księdza Marka uczył w seminarium, a teraz odsłoniliśmy tablicę, która pokazuje, że ta ulica to ulica księdza kanonika Marka Żmudy, który uratował ten kościół, stworzył wspaniałą rodzinę tutaj parafialną, za co serdecznie mu dziękujemy. Myślę, że tam w niebie cieszy się, że pamiętamy o nim, bo ludzka pamięć jest bardzo ważna i tak trzeba.